Skrzynki można sprzedać z tej gry, kurwa, za nawet stówę.
Mi się za robotę weź, a nie kurwa
<laughs> Skrzyneczki, kurwa, w grach. Zostaw mnie, wyjeb ten komputer, kurwa.
Zemsta Sithów.
On jest dla nas za dobry.
Nie, zabijemy go wszyscy razem.
No,
A nie możesz ustawić jakiejś kurwa niższego progu trudności go?
Ale nie ma trudności.
<laughs> To ten bot był odpalony po prostu.
Powiedz mi, jak możesz mieć poziom trudności w grze, która jest losowa?
Co? Bot ma więcej szczęścia, nie? Po prostu.
<laughs> Kurwa, nie.
<laughs> Ma szczęście podkręcone.
Lepsze krytykale mu wchodzą.
<laughs> On maksował szczęście po prostu. Ja idę full siłę, a Querito jest ten, full holy power.
O.
<laughs>
<laughs> Można tak to ująć. Wybierz miasto, które ma organizować Mistrzostwa Świata.
Ej, to ja blondy... Nie, no nie ustawiłem niemieckiego turysty, ale Lipton.
A masz?
Nie no.
I zobacz, pierwsza pozycja od razu Las Vegas chowanej.
Nice.
Widzisz?
Bot to zaraz wykupi. Właśnie bota najłatwiej jest zajebać w early, bo on ci odkupi wszystko, co masz. Kermit? Kermit?
Ale powiem ci,
Wyjebałem neta chyba, nie?
stary, że...
Bo gra komputer, zobacz.
No.
Jezu, Kermit zaczyna być groźny, bo to bot gra z <laughs>
Czyli 3 razy więcej skilla niż on, nie?
User in your channel timed
Tak,
<laughs>
out.
jesteśmy aktualnie w dupie. Bo mamy dwóch, kurwa. Mamy dwóch enemy zamiast jednego.
O!
Kurwa, jak ładnie. Masz aż dwa budynki, które ci bot zburzy, bo
User joined your channel.
No i jestem z powrotem.
są najwięcej warte.
No ale przynajmniej najwięcej kasy dostanę.
No ale bot burzy to, co jest najdroższe, więc jesteś do wyjeb. A ja jako, że jestem botem, <laughs>
To ma przewagę.
też będę.
Jest. Seven jest królem botów. Ma koronę.
Zobacz, nie dosyć, że komu ktoś się do Berlina pojechał, no.
To prawda. Ja mam koronę.
Koronę Kielce.
O nie, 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 nie aż taką złą. Dobrą koronę mam. <laughs>
Scyzoryku ty.
Mam nadzieję, że nie ma tam dopisu Wirus.
A czemu Rus akurat? Czemu Rus?
Wirus.
Wytłumacz mi dowcip. O, o, o! Warszawa, Warszawa jest bota.
Ojejciu. Biedny Sydney.
Nie, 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 nie. Warszawa jest furiacika.
A, kolorem się pomyliło.
Najpierw zerkłem, upewniłem się.
Seven. Niebieski kolce.
<laughs> Wymyślasz.
Ale jak teraz wejdę kurwa na Warszawę, to ci wyjebie.
Dobrze, jebiem bota.
Le Paris.
Le Paris. Paris, Paris. Zdaje mi się, że używanie tych emotek kiedyś boostowało twoje szczęście.
Paris la France.
O!
A wiesz co zboostuje moje szczęście? Pierdolę pomidorem w bota.
O tak, bijemy dziada.
Tak. Let's go!
Ładujcie! Do dzieci też strzelaj.
Ładować!
Do botów też strzelajcie.
Do dzieci też strzelajcie,
<laughs>
tak jak Pan Jezus <laughs> powiedział.
A jak Pan Jezus powiedział?
Do dzieci też strzelajcie.
Tak było.
No.
Bo mi zostały dwa pomidory.
Mi 4. Jakim cudem 4?
Przecież pamiętacie, jak z Jezusem w Jugosławii szliśmy, nie?
No bo oczywiście.
Pamiętacie, jak powiedział Jezus kiedyś dla żartów gościowi, żeby szedł za nim w morze?
Seven...
Patrz, ten się wyjebał. <laughs>
Też ja to pamiętam, jak było wczoraj. Ja miałem karabin maszynowy, Seven miał snajperę, Querito był kapelanem, Jezus naszym kapitanem i mówił, do dzieci też strzelajcie. Tak było.
XD to żeś to... XD to działa.
Jugosławia 1995.
<laughs>
Nie, nie, od Sevena nie odkryję.
Bylibyśmy świetnym teamem. Kapelan już jest.
Taki team by był.
A,
Miodzio.
Jest kapelan.
taki team jak grochóweczka, nie?
Jest człowiek rasista, pół człowiek, pół rasista. <laughs> Furiat.
A bot ma mistrzostwo świata, przypomnę.
No.
Jestem jeszcze ja, ten, który będzie ciągnął tą drużynę.
O tak.
Osoba, najskromniejszy zawodnik ze wszystkich. Seven. Nie ma drugiej tak skromnej osoby jak ja.
Sieben.
Ni chuja.
Nie ma, nie chuja, ja...
Takich to z gromnicą szuka.
<laughs> Ale bym ci wepchał gromnicę między uda.
Znowu. Znaczy co?
<laughs> Co? Co? O niczym nie wiem.
Gromnica.
<laughs> Czaisz to?
Ja na powiem ci zajebiste określenie, nie? No nie powiem.
No, ale to jest idealna nazwa naszej drużyny by była wojskowej. Gromnica, nie? Grom jako, że wojskowa i że gromnica, no bo mimo wszystko mamy kapelana w
Gromnica w dupie.
Tak.
sobie.
Czujesz? <laughs> Czujesz tak, Querito przychodzi do parafianki i mówi: hej mała, chcesz zobaczyć moją gromnicę?
<laughs>
Nie, ja zazwyczaj mówię, hej mała, chcesz poczuć kapłana?
O.
O Jezus. Pokazać ci jak kapturze mnicha?
Jest. Querito powie tak. Hej mała, ja jestem od Mariawitów, a ten na dole jest od kapucynów.
<laughs> Kurwa, głupia śmieszna. <laughs>
O. Well.
Welcome again and again and again and again.
Grenada Panca.
What the fuck, to działa.
Jebać botów.
It's working, guys. To ja chcę teraz nie na podróż. <laughs> S? Dobra, a teraz chcę furiata na swoim mieście. <laughs>
Nie. Ja nie jestem dobrym gościem.
Odbij się lustra, chciałbym nie mieć nic, tylko w końcu komuś ufać.
Rozkręcam się.
Ale mi ta siadła ta pioseneczka.
Rozkręcam się w końcu. Mi siadają ostatnio angielski.
No,
Londyn.
A Barka? Słuchasz Barka?
ładną tam przysłałeś. No Barka to jest klasyk, to grze mu siada, no.
No, no, no. Marka to jest taki klasyk. Kiedyś zostawiłem ją na brzegu i to się ukończy.
Jeszcze... <laughs>
Mhm.
<laughs> Jeszcze raz podróż. Jeszcze raz podróż. No dojebkę. Jeszcze raz. One more time. Yes!
A
Yes!
To już ma podwójny monopol, no.
ja miałem tak raz tak przejebane, że jak barkę zostawiłem tam brzegu, to Niemcy strzelali.
Godlike.
O chuj.
Dobra, ty, to jest zajebiste. Dobra, dobra, dobra. Caritas, Caritas, lecisz na... A. Dajcie mi dokończyć, żebyście tam polecieli. <laughs> Dajcie dokończyć mówienie.
Ty jebaniutki.
Ja pójdę na Rzym sobie rozbuduję.
You see this? New record. Potrójny monopol speedrun. <laughs> Dzisiaj pamiętajcie, że mało osób, które mnie ogląda, subskrybuje ten kanał. Około 2% oglądających subskrybuje ten kanał. W dzisiejszym odcinku mamy speedrun Business Toura. Mamy trzech hunterów, którzy próbują mi przeszkodzić <laughs> zrobić potrójny monopol.
Seven. Żeby 2% subskrybujących było, to byś chyba ty sam musiał zasubskrybować.
Tak. <laughs>
To prawda. Przestań mnie dobijać.
No i z tego jeden gra jak bot.
U
Tych graczy.
Uuu.
I O S
A wiesz co ci powiem?
Ale szanuję za dystans do siebie.
B.
Obowiązkowo. W mojej robocie? Musi być.
Jezus, dobra. Patera, patera, patera. I Hamburg. Nie? Kurwa, za szybko.
To nie Warszawka. O kurwa.
Nie, proszę, za bóla, za bóla.
O, jak za zboże.
Chyba Grenada pójdzie w odstawkę. <coughs>
Co? Ja, więcej, więcej.
Wyciągasz kartę. Kupujesz kilo czereśni i tracisz 260 tysięcy. <laughs>
To jeszcze nie ten moment, ale tak za miesiąc, no, będzie coś takiego.
Ale powiem ci, te ceny są przejebane.
No, pierwsze czereśnie są w chuj drogie. Gdzie ty jesteś,
No
No, w
Furiat?
niestety.
sumie można tu posiedzieć.
Tak samo i truskaweczki, no.
Dobra, Querito do mnie. Kurwa, to było moje.
Tak było.
Tak było.
It was mine.
Widzisz? Jest Sekeritosik moskitiery zamontował?
No loves.
Szanghaj albo Bali. O, może być, ja tu siedzę.
To też jest wyspa, no.
Szanghaj też jest wyspą, co? Nie? Ej, a Szanghaj jest w Chinach, co nie?
Nie no, nie będę płacił.
O, ile Kermit ma pieniędzy, to jest pytanie. No i podobnie pieniężnie do mnie chyba. No come on.
Możliwe. I dokręcam, albo przerzuci na London.
No, nie, dokręcam śrubę. I lecę w podróż. Kurwa.
O, witamy.
Zdrastwujcie. A widzicie?
Chodź ty, Ros.
Rosji tu nie ma, widzicie? Nie są tego warci.
Tak, tak, sprzedawaj, bociku.
O.
Czajcie, aby tu była Moskwa do kupienia?
I co, bociku?
Byłaby tańsza.
Role się odwróciły, co?
Czajcie, aby tu była Moskwa teraz do kupienia? Byłaby tańsza od Grenady.
<laughs>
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 Ej, bo tu już nie ma nic.
To ma tylko pażer.
Patrz, że ma, no. Jeszcze sobie trafił w Lion, biedak.
Pong. Pong.
O, Seven.
Sieben, sieben. Alulu. Sieben, sieben, nein, zwei.
Kraków? Kraków? Krakowen? Krakowen? Kraków?
Nicht.
Kraków? Krakowen?
Oj kurwa, patrz.
Trzecia podróż. To chyba jest achievementy, nie achievementy, tylko nagrody dzienne są, jak się zrobi jakieś tam achievementy w tym. Tylko że my gramy na wiesz, własnym
No tak.
O!
stole. To chyba nie działa.
O kurwa.
Burzymy, a jest akurat bot.
Jest komu burzyć, panowie. <laughs>
Jest parzer jeszcze. Raz się nie skupiliśmy na bocie i widzieliście, co się stało.
Masz furiacik.
O tak, danke schön.
Szyndankę.
Nawaciki. Mam podejrzenie, gdzie on pójdzie, ale nie będę mówił.
Wiedziałem.
Ja myślałem bardziej o Cyprze.
Nie, trzeba upewnić się, że to nie zniknie.
Wiesz, prąd może dalej być włączony.
To prawda. No come on!
No dawaj pitos. Muszę się jakoś wypłacić, jak zaraz na Hamburg wejdę.
No musisz akurat.
It's your destiny. Twoje przeznaczenie.
Uff.
Hamburg jest waszym przeznaczeniem.
Nie, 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 nie.
Moim przeznaczeniem jest ale mistrzostw świata.
Przeznaczeniem jest, żeby wyrzucić 3 Queritos. Numer 3. Nie. I szanse idź na organizujące Mistrzostwo Świata.
Ty chuju!
Yes! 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 Bóg! Kurwa! Prediction! Prediction God. Wciąż to mam. Wciąż to mam. <laughs> Wciąż to mam. <laughs>
A to żmija, co?
Wciąż to mam. Mam w sobie to coś. <laughs> The fucking God. Raz byłem bogiem.
Ja się zastanawiam, czy już nie klikać bankruta, wiesz?
Raz byłem bogiem Teka, ale aktualnie jestem bogiem kurwa Monopoly.
Zemsta, prąd.
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie. Zostaw to. Zostaw. Zostaw jest parzy.
No pażyr zjebałem.
Ty. Honorowy.
No musiał sprzedać, no ale...
Honorowy. Honorowo.
Dobra.
Honorowy zawodnik. Furiat by jebnął mnie pewnie.
Jak się skupiamy na bocie, to się skupiamy na bocie.
Powiem ci, kusiłoby.
<laughs> Tak jest!
No super, bocik. Do Londynu. Dla niego to nie działa. <laughs> Jebańsko.
Teraz Nowy Jork.
Dobra, ja już z radością to. Ja już z radością to nadupcam.
O.
Jak dają, to biorę.
Ja to mogę przegrać. O nie. Wiesz, gdzie dać, żeby było najwięcej, czy nie wiesz?
Chyba lepszy Las Vegas.
Tak. Kurwa, myślałem, że już klikłeś na Mediolan. Dlatego... No to mimo wszystko jest mnożnik Basica. Kermit, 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 zgrywamy się, co nie? Razem gramy.
No patrz chuja.
No come on, dałem ci pieniądze, żebyś żył dłużej.
O.
Jeszcze masz problem.
Ale tak bez posiadłości zostałem, wiesz o tym.
Furiatowi bym nie odkupił, ale twoje odkupię, żebyś sobie żył dłużej.
Słuchaj, nawet bot ma więcej.
Nie no. W sumie, nie, masz więcej pieniędzy od bota. Nowy Jork jest chyba mniej warte. No, to masz więcej.
Welcome.
Hamburg? Leć w Hamburg. Co byś powiedział na Hamburg, co?
Albo Milan.
<laughs> Wolałbym Rzym.
Oho.
Hamburg jest piękny o tej porze roku.
No.
Czyli co, Querito?
Także miło było.
Koniec koalicji, co? I co, do haremu?
Do haremu, no nie miałem co sprzedać nawet.
O kur...
Wenecja była w umowie. Dobra, i teraz znowu być nad Furiatem. Ale to raczej nie jest problem.
Kurwa, no i ten bot znowu nie zginął jako pierwszy.
No ale mnie finansuje, nie?
No. Ej, przy odkupieniu kraju bo zostaje ten?
O!
Zostaje mistrzostwo.
Ja!
Sprawdźmy to. Tak, zostają.
Jasieńkowa ocka.
<laughs> Zostają. Kurwa, ale powiedziałem, czy można to odkupić i jeb, instant. <laughs>
No to powiem ci, żeś to nieźle przymośkował.
Niga, niga. <laughs> No tak śpiewa, no. <laughs> Niga, niga.
Ja żem była młoda jak boru jagoda.
Byle nie Grenada. Dobrze. Grenada, Hongkong i Maszuina. Teraz wejdę w Mediolan, tak żeby mi napluć prosto w twarz, że go nie mogę odkupić. Nie, Wenecja, nice. No i teraz jestem safe. Ja mam dosłownie pół górna strona mapy, to jest moja safe zone. O kurwa, no i jestem w dupie, dobra.
Rom.
Że Włochami nie wygram. Bo muszę się ogolić w końcu. Dobra. Mistrzostwa. Hello there. Teraz tak,
No i nie podpuszczam cię, ale nie dasz na Grenadę.
Furiat Hamburg nie wejdzie, bo to jest 1-1. Ale Furiat wejdzie albo w Sydney, albo w London. Tylko w które?
Ale pamiętaj, że Hamburg będzie najbezpieczniejszy.
W Sydney wejdziesz. Wejdziesz w Sydney. Nie, Nowy Jork. I on może to wygrać.
Haha.
On może to wygrać.
No.
O nie. Wypierdol się. Tak! Muszę to sprzedać. Uff. Uff, no dobra. Easy.
No dobra, ale ty też nie masz mistrzostw.
Co?
No ale ile hajsu dostanie?
Ale ile 3 miliony byś chciał mu wywalić, abyś tam wszedł? Sydney, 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 Sydney. Kurwa, Londyn, miałem 50-50. 50-50 miałem, że trafię. A myślałem, że odkupisz. Tak, żeby jeszcze był last save. Jakby co. Żebym nie mógł skończyć. Bo tak to w sumie Nowy Jork i kończę.
Nie? Jeszcze długo. A nie, dobra.
No, bo ja mam już potrójny.
I bot papa.
Ja robię speedrun potrójnego monopolu.
Mam blondynkę w haremie.
O.
Elegancko.
Ja wolę chyba Karmita.
Las Biedas.
O, moje las bieda.
Las Vegas.
A why not?
Ej, dopłaciłeś w sumie chyba 700 tysięcy do odkupienia tego, co ja dałem wcześniej.
Pójdziemy takim lekkim ryzykiem.
Lekkie ryzyko? Brzmi jak odkupienie Krakowa. <laughs> Lubię ryzyko. A chuj. Zapraszam. Yes!
No jebaniec.
<laughs>
Wyłącz te haksy, dziadu.
Yes. To co, Hongkong?
Brecik, na pewno te gadżety wyłączyłeś?
A, nie mogę odkupić, prawda? Braknie mi. Ja 1 600 000, żeby odkupić, jebać to. Gadżety wyłączone, bo mógłby sam używać. Ja tego nie mam skończyć teraz, no. A Furiat ma przewagę taką pieniężną, że może wejść we wszystko. Tylko i wyłącznie mistrzostwa mnie mogą uratować. Nawet tym, podróżami tego nie ogram teraz.
No chyba, żebyś kurwa miał podróż i Paryż, Nice, Paryż, Lyon kupił.
Furiat ma łatwiej wygrać. Furiat ma łatwiej, żeby wygrać niż ja w tym momencie. Ja nawet tego wyspami nie mogę ograć, bo ma Bali.
A raczej sprzedawać nie będzie musiał.
Już prędzej ja sprzedam Cypr i Niceę, także po prostu. <laughs> Dobrze, to było opłacalne. Już mi się zwrócił ten Kraków tym, że kurwa na niego stanąłem drugi raz. No i tym, że Furia zapłacił.
A dąż bez... Why not? Bezpiecznie będzie.
No, to jest najlepszy wybór.
Tak jest 3,5.
3,5 bań.
Dobra.
Facing.
Może to dodge'na, chociaż to jest takie idealne. Jak się w to wjebie, to jest po mnie już. Weź się w Las Vegas przejść. O, dobrze, może być. Odkupisz?
Nie.
A czemu?
<laughs>
A czemu nie?
Miał być drugie miasto, a Nowy Jork jest open.
Potrzebujesz pieniędzy na Rzym.
Tak. Uff. Uff, patrzyłem się tam. Boże, prawie się skazałem. Ej, ale to było opłacalne.
Uff.
Kraków się już zwrócił, cholera jasna, bo w niego raz wszedłem i ty dwa razy. Burzonko, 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 burzonko. Całe 25 zł.
Nie. Give me your money, bitch.
A bieda, bieda money. Weź jakiś dublet i się wpierdol w Hamburg.
Butelkę whisky sobie kupię.
Weź dubletnij Hamburg.
O!
Oj, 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 trzeba zrobić kurwa hotel w Grenadzie, bo jestem w dupie. Hotel w Grenadzie or I'm dead. Podróż, please. Podróż, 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 podróż. Jakbyś mnie odkupił, to bym wygrał już.
Bieda York.
No.
No co, biednemu to i chuj w dupę, no.
Jakbyś mnie odkupił, to już bym wygrał.
Hamburg, Hamburg?
Get the London look.
Londonistan.
Dobrze, nie możesz odkupić. Jest git. Jeszcze raz. Chicago albo Nowy Jork. Nowy Jork byłoby the best.
Nicht.
Cause every time I touch, I get this feeling.
This feeling, cause every time you kiss, I swear I can fly. Can't you hear my heart beat fast? I want it to last.
Ale wersja Nightcore tylko.
O tak, byczku.
No, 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 no. Tak, tak.
Querito jest man of culture.
Tak samo jak Angel with a Shotgun. Tylko i wyłącznie Nightcore version.
No.
O Jezus, to
O.
<laughs>
zaboli. Grenada kończy grę. Dlaczego? GG. GG.
Nie, nie stanę na Granadzie.
Nie?
Uff. Uff. Halo. Ja tu robię calling, decalling predictions.
A.
Ej, no ja nie mam jak tak wygrać, no nie stać mnie na Las Vegas, nie stać mnie na Warszawę, nie stać mnie kurwa. Nie kupię Paryża z Lyonem już. Dubaj nie kończy gry. Uuu, ale ładny rzut.
No patrz, jak to jebaniutki przeskoczył.
Ale ładny rzut, no.
Uff.
Oddaj miasto? Oddaj miasto. Weź oddaj.
Kondonik? Gdzie by sobie
Donik.
Rzym.
założyć?
Ja bym Rzym. Rzym, bo Rzym można zdetronizować.
Ale Rzym... Dobra, nie będę się odzywał.
Kermit, shut the fuck up. <laughs>
Nie, chciałem powiedzieć, że Rzym ma hotel, to chuj tam.
No właśnie, no mówię.
No.
<laughs> Shut the fuck up. <laughs> Daj mu podjąć złą decyzję, come on.
Be my bad boy, be...
Sydney.
Przecież kurwa nic nie powiedziałem prawie.
Uff.
Ej, Furiat powoli traci hajs na tyle, żeby móc sprzedawać rzeczy po tym pieprzeniu się gdzieś. Uuu. Biorę dwa domy od razu. To jest już wojna na wyniszczenie. Kto wejdzie komu, ten przegrywa.
O tak, War of Attrition.
Dobra, byle nie Warszawa. Chociaż jakbym wszedł w Warszawę i musiał sprzedać coś, to bym sprzedał tyle rzeczy, żeby móc zrobić monopol i go wykupić.
Not good.
Możesz sprzedać zjebali. O, to też to jest mądre. That's impressive. Nie Rzym, nie Rzym. Boże, czuję Rzym. Nie chcę tego klikać.
O tak, byczku.
Nie, Rzym nie będzie.
Nie, czuję Rzym, nie chcę.
Get the Rome. O tak, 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 tak.
No rzucam, ale nie chcę.
Bezludna.
Kurwa.
Jo.
Ty jebane jakieś voodoo robi.
Dobrze, on dostał mini wylewu i zawału jednocześnie.
Zawsze blisko, no. Always close. No nie, jeden Rzym, który jest hotelem. Ja pierdolę.
Fuck.
No, blisko Grenady.
Ile bym dał, żeby na Grenadę wyjść.
Ale się wpatrywał w tą Grenadę.
Be my bad boy, be my bad, we can, lava casa, be my friend.
O, nice. Gonna go.
A w sumie będę se tu siedział.
<laughs> Niech on się tam bawi sam, tak?
W sumie wszedłbym sobie w Lyon. Lyon. Lyon albo Warszawa, proszę. Lyon! Teraz tak. Teraz tak, 1000 IQ.
No chyba nie.
Sprzedaję Kraków, sprzedaję Nice, sprzedaję Nowy Jork i Chicago. Sprzedaż i powinno mnie stać, żeby to odkupić. 1000 IQ.
Ale ja z jakiej paki?
<laughs>
Sprzedałem rzeczy, których nie potrzebowałem.
Ale jak...
Elo.
Jakie to jest chujowe, nie no,
No i wygrał.
<laughs> I'm too smart for you.
Seven.
No to było kurwa 200 IQ, no.
Essa.
A powiedz mi, ale kurwa od kiedy?
1000 IQ, kurwa, zagrania.
Ty się wpierdalasz, płacisz, jeszcze możesz odkupić.
No bo nie było mnie stać. I ja specjalnie sprzedałem wszystko, żeby móc to odkupić.
I...
Dobrze, dobra giera. Fajna.
Dobra, Seven. Wygrałeś.